Witajcie! Dzisiaj wysiewam bob do papierowych tutek po papierze toaletowym. Eee, można powiedzieć, że są to darmowe doniczki. Mam też darmową podstawkę, która była kiedyś tacką na mięso. Eee, ziemię, tak jak do wszystkich innych moich rozsad, eee, pomieszałam z ziemią z ogrodu i z ziemią do wysiewów. Wcześniej też, dzień wcześniej, namoczyłam trochę nasiona bobu. E, ma to pomóc e, nasionom w kiełkowaniu. No i tak, zabieram się do roboty. Może wyciągnę najpierw te wszystkie tutki.
A pretty panda.
Najlepiej wziąć papierową tutkę do ręki i napełnić po prostu ziemią. Może nawet nie do całej wysokości tej tutki. Teraz tak, przystępujemy do e, wkładania nasion. Nieco zagłębiamy. Dosypujemy. Gotowe. Mm. I teraz tak. E, boby będą stały w piwnicy do czasu, aż nie wykiełkują. Kiedy to zrobią, wyniosę je do domku ogrodnika, a postawię gdzieś na szafie albo w tym mini inspekcie, który skonstruowałam, nie jestem do końca pewna. Bob e, wytrzymuje podobno niskie temperatury, e, więc wydaje mi się, że nie grożą już nam mrozy minus piętnaście, e, także nadają się do, do trzymania na zewnątrz.
Who's alive?
Dziękuję za uwagę i zapraszam do moich kolejnych i wcześniejszych odcinków. Pa!
Dark jest świetny. Nocny Catnap. Mm, Derek jest świetny.